To oczywiście letnia scena muzyczna. W tym roku mamy na letniej scenie muzycznej taką mieszankę gatunków, bo mamy i bardzo popularnego obecnie Bedoesa, i Kamila Bednarka, który się cieszy niesłowną popularnością, Grzegorza Hyżego, Sarsek oraz mamy Kasię Kowalską, która wiadomo, że tak naprawdę no po prostu ona jest już skierowana do troszeczkę starszych odbiorców, obchodzi w tym roku już swój jubileusz pracy artystycznej. W pozostałych miejscowościach, tak jak mówiłem, również wydarzenia, będzie Cleo, będzie Enej, będzie Sławomir, a w Chałupach wystąpią Czarno-Czarni. Oprócz tego w kościele będą się odbywały również letnie koncerty organowe i kameralne, tak jak co roku. Zapraszamy do, do sprawdzania naszego kalendarza. Staramy się tak wszystko przygotować, żeby tam każdy mógł coś dla siebie odnaleźć.
Jeśli chodzi o imprezy sportowe, to jeszcze tutaj w końcówce czerwca mamy nasz e, tradycyjny już e, rajd rowerowy europejski e, z ciekawymi nagrodami. Następnie od e, tego też weekendu właśnie dwudziestego dziewiątego trzydziestego rozpoczynamy nasze zabawy z kopaniem e, piasku na plażach. Mistrzostwa budowniczych na plaży. szóstego lipca e, będzie kolejna edycja Alei Gwiazd Sportu. Z tej okazji też jako miasto organizujemy bieg na Milę Morską. Natomiast przez cały lipiec i pół, połowę sierpnia też już właściwie chyba mogę powiedzieć tradycyjne nasze imprezy siatkarskie, siatkówka plażowa na plaży we Władysławowie, wejście numer trzy. Zapraszamy serdecznie do udziału w tych turniejach.